Tak, i takie buty.
Siemanko, z tej strony The Ananajt i co tam? I, i, i lubimy shiny ralcy. Ja mam trzy.
Chwila przerwy dla nabrania wiary.
Ja nie lubię. Mam dwa.
I łapiemy shiny ralcy. I Volbeat się zrespił. Nie mam miejsca. To jest piękne.
That is not very shiny.
It's not very effective.
Żona is not very effective. Widziałeś filmik?
Nie.
Nie, żona jest super effective.
Potwornie super efektywna żona.
Nie, nie potwornie, normalnie. Super efektywnie. Chwila, ja tu łapię. No panie, ja tu łapię. Ja, ja tu łapię ralce, nie? Tu trzeba złapać wszystko. Ej, czekaj, tato. Czekaj. Na mnie. Łapię ralce.
To ogólnie ja przyjadę tak, nie wiem, osiemnasta trzydzieści, czterdzieści, zbijemy rajda, bo potem ja tam do dziewczyn jadę.
Dobra. O, jest pięćdziesiąt dziewięć.
Kurde, ty to jesteś normalnie.
Ja mam grafik napiętny, wiem.
Ja bym nie...
Napiętny.
Mam powiedzieć, że piwko to.
Chwila, chwila.
Grafik napiętny, ale trzeba pozwala.
Chwila, to się kameruje, to się kameruje. Poniedziałek jest good.
Ja się połapę tam z wami trochę.
Wilków, nie? A nie miała fajnych wilków.
Lesiu. Koła zadowolony, powiem, że dużo.
Dwa.
Shiny z dziesiątki, a ja mam Ralsa Shiny z dziesiątki.
Dwie dziesiątki i dwa shiny z jajek. Ej, Adrian, masz fajkę może? Bo grzałę,
Mam.
Cześć!
grzałę spaliłem w plecaku.
Cztery. dziewiętnaście.
Tak sobie idę z Janochą, tak biorę bucha i trochę się grzała spaliła.
Ten...
To możesz podciągnąć jeszcze.
Co to był za Pokémon?
Plecak, ple, plecakowi, plecakowi się kurzyć zachciało.
W mojej kieszeni.
Ej, ale pierwsze shiny z dyszki, nie?
Ten ma Motorola i...
To jest hit.
A, ja już miałem piki.
No, fajnie to.
Ja nie miałem jeszcze shiny z jajca.
Ja też jeszcze nie mam i nie mam.
A ty nie chyciłeś żadnego shiny, Karol?
Ja dwa mam w żalce.
A, dobra.
No ale widzisz, grafik mi się poukładał.
Ej, to jest dzisiaj jakaś ofiara, która nie ma shiny? No bo
Do piątej bitwy.
A mi się dalej bomba.
Ciekawe, co mi się stało.
Dobra, ty mów potem. To ja przyjadę tak do was o jeszcze na pół godziny.
Tur, tur, tur.
Może połapać te Raltsy SHINY.
Program na telefonie.
No to właśnie na telefonie.
Ale na telefonie nie da się zlinkować twojego. O!
Ale ja mówię o twoim!
A mój spoko.
Mówiłem o twoim cały czas. SHINY! Na drugim.
Nie, no kurde, nie, no dlaczego?
No pierwszy, pierwszy na drugim, no to przynajmniej.
Nie no, gratuluję. Nie, dlaczego ja nie mam?
No, dziękuję. Klasyczny tekst herbarza. Dlaczego ja nie mam? Dlaczego ja nie mam?
Nie mam, no.
No, piękny. O, jest męski, jak cudownie. Tu, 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 tu. Tyrogue mi się wykluł z jajka. Tu jest jeszcze Ralking. No musiał być chociaż jeden na, na dodatkowym.
No.
Poboczne konto też musi mieć swoje szczęście. Przyjaźń to macie. SHINY drugi! Pod rząd!
Nie, no proszę cię.
Znaczy nie pod rząd, bo wcześniej jeszcze złapałem jednego zwykłego. No ale teraz mam... Tutaj mam trzy.
Na drugim koncie?
Tak, a tutaj dwa. Ej, ej, y, był pierwszy. Y, na, teraz był pierwszy na y, pobocznym. Potem był zwykły na pobocznym. Zaraz i potem kolejny SHINY. To było piękne. A, ten jest żeński. No to już mam na Gardevoir i ten. No i ten teges wszystko dobrze. Ja, ja, ja to lubię. Ja to kupuję.
Kupujesz ten. Kup, kupujesz ten. Kupujesz. Kupujesz ten community, community day?
Kupijesz. <laughs> Tak, kupuję. Ja to kupuję. Oh, yes. I teraz będzie SHINY, kolejny pod rząd. No nie. No tak dobrze nie będzie. No.
Kurde, żeby dwóch nie mógł złapać.
No to już jest dziwne. Ja już na dwóch kontach, tutaj mam trzy, a tutaj dwa. Czyli mam pięć SHINY Raltsów.
To samo miałem na
Ale ja też miałem tak naprawdę. Tym się różniło. Znaczy ja miałem... Myślałem, że będzie SHINY.
Dobra, idziemy oglądać.
So rare candies. Dobra. Kolejny Ralts, Jezu. Piękne to jest. Znaczy nie shiny, ale mówię, że tyle Raltsów. To jest świat Raltsów. Raltsów świat. Przynosi nam dużo shiny, o nie. Uciekł mi Ralts. Dlaczego? Rally.
Hmm.
O mi. Muszę potransferować Raltsy. To, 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 to. Ile mi starczy tego transferowania? Bądź shiny. Nie, bądź shiny. Nie. No cóż, tak dobrze nie, nie będzie, no.
No, to tak dobrze.
Ja w ogóle nie kręcę tylko stopami, a mi brakuje boli.
No ja nie wiem, boli, revive'ów, a ty czemu?
No ale ja zapominam, bo jesteśmy na Community Dayu.
Ale to ja nie jestem od tego, żeby...
Hmm. No nie. Już jesteśmy za daleko trochę.
Dobra, idziemy. I wracamy.
Co wracamy? Do domu? Myślę, że do domu.
Nie, <laughs> tak, do domu.
Jeszcze godzina.
Ja tutaj jeden shiny, to mówię do domu. Już się krzyżem położę zaraz.
Taka ładna biedronka, nie? Nieważne.
Kręć.
Ej, no ale powiedz, że biedronka nie jest ładniejsza teraz. Taka, taka estetyczniejsza, że tak powiem.
I
No a co może być przecież?
Weź Jagoda. Za mało weź.
shiny. Dobra, wracamy. Kręć.
Nie mogę, łapię.
Jak złapiesz?
Wiesz co? Właśnie dlatego nie kręcę, bo łapię, a my idziemy.
A, okej.
No.
Ale ja już nie dostanę chyba. O, dostałem. Dobra, chodź. Fu, ale to jest mega. Wrzucam kolejne jajka. dziesięciokilometrowa. Do super inkubatora. Ale jajek powykluwałem. Zostawiłem pięciokilometrówki. No dobra. No nie jest shiny.
To Pokémon.
Sierpień z Pokemonami. No i oh mi shiny Ralts. Nie no, żartuję. Nie ma. <laughs> Oh my god. Ralca trzeba stransferować. I zamiast jednego z tych Ralców złapać tego Ralca. No i nie jest shiny. Jednak mnie nie lubi. Tu, tu.
Shiny to się, to jeżdżę bez koszulki.
<laughs> Co?
No.
Jakie challenge?
To są hardkorowe wyzwania, których nigdy nie zrobię, bo się nie trafię shiny.
Ja pierdzielę, no.
No nie, no.
Dobra, wchodzę. Żeby trafić shiny Raltsa.
Szanuję, szanuję. Poświęcenie takie.
Dobra, i teraz, patrz, teraz Ralts pierwszy, nie shiny.
Mm.
Spokojnie, nie bój żaby. Drugi. Nie shiny, kurde. Zaczynają się schody.
Jeszcze trzecia szansa, nie?
No, no spokojnie, no spokojnie. Ale dobra, Rattata shiny będzie. Czwarty Ralts i nie był shiny.
Ralts. No i nie jest shiny.
Kurde. Ralts, może teraz, może teraz.
<laughs> No nie. Shiny Ralts.
Shiny check. Shiny check, kolejny no. No, i mnie wkurzyli, bo...
Dobra, żegnam. Dajcie łapę w, dajcie łapę w górę i suba z dzwonem i do widzenia.
Moment to rękę.
Czy tam suba z dzbanem, papa.
Przedostatniego poka.